Powłoki zabezpieczające w płynie. Szybkie i skuteczne zabezpieczenie powierzchni. H S Protect to płynne powłoki do zabezpieczania powierzchni przed uszkodzeniami czy warunkami atmosferycznymi.
Nazywam się Hubert Księżak, jestem doradcą technicznym i szkoleniowcem w firmie P B N Invest. Zaprezentuję za chwilkę, jak prawidłowo nanosić powłokę H S Protect na różnego rodzaju powierzchnie.
Produkty H S P to ekologiczne rozwiązania stworzone na bazie wody. Występują w wersjach do zastosowań wewnętrznych oraz zewnętrznych.
Powłoki H S P możemy nanosić przy użyciu agregatu malarskiego, agregatu akumulatorowego, pędzla bądź wałka, w zależności od rodzaju powierzchni i zapotrzebowania.
Prawidłowe przygotowanie produktu do użycia. Przed przystąpieniem do nakładania produktu należy go dokładnie wymieszać do uzyskania jednolitej masy. Przy aplikacji agregatem należy usunąć z niego wszystkie filtry, aby nie dopuścić do ich zapchania. Odpowietrzenie zbiornika pozwoli na prawidłową aplikację produktu. Zabezpieczenie drzwi laminowanych. Zalecana temperatura pomieszczenia podczas aplikacji produktu wynosi od pięciu do trzydziestu ośmiu stopni Celsjusza. Produkt należy nakładać równomiernie, uzyskując odpowiednio grubą warstwę powłoki. Szacowane zużycie na powierzchniach pionowych wynosi od trzech do czterech metrów kwadratowych z kilograma produktu. Tuż po aplikacji powłoka H S P pozostawia na powierzchni białą warstwę, a w procesie schnięcia staje się bezbarwna.
Po naniesieniu powłoki rekomendujemy, aby pozostawić ją na dwadzieścia cztery godziny do pełnego wyschnięcia.
Usuwanie wyschniętej powłoki zabezpieczającej. W trakcie pozostawania na powierzchni powłoka H S P skutecznie zabezpiecza ją przed uszkodzeniami, zarysowaniami czy zabrudzeniem. Dzięki temu ryzyko jakiegokolwiek uszkodzenia powierzchni oraz konieczności jej naprawy lub wymiany produktu jest minimalne. Po całkowitym wyschnięciu powłokę usuwamy ręcznie, zaczynając od wybranego rogu. Po usunięciu powłoki widzimy, że drzwi nie noszą śladów żadnych zarysowań czy zabrudzeń, co oznacza, że zostały prawidłowo zabezpieczone.
Zużyte zabezpieczenie wrzucamy do odpadów zmieszanych. Prawidłowe zabezpieczenie produktu po użyciu. Po zakończeniu pracy należy szczelnie zamknąć opakowanie z produktem, aby uniemożliwić kontakt z powietrzem. Pozwoli to uniknąć powstania warstwy tak zwanego kożucha. Czyszczenie agregatu po użyciu produktu. Po zakończeniu pracy należy natychmiast umyć pojemnik agregatu przy użyciu zimnej wody, aby zapobiec jego zapchaniu. W przewodach agregatu mogą znajdować się pozostałości produktu, które należy usunąć. H S Protect. Najlepsza ochrona powierzchni przed uszkodzeniami.